Taka miejscówka na granicy nieistniejących wiosek Czarne i Jasionka. No, mieliśmy jechać za pięć kilometrów, jest parking leśny z wiatą, ale tu jest tak fajnie, pięknie, cicho, spokojnie, że zostajemy tutaj. No, dobry wjazd, jakaś szutrowa lokalna droga. No, dzisiaj jest niedziela, to czasami coś przejedzie. Podejrzewam, że na tygodniu tu żywej duszy nie ma. No, jest troszkę opału, także można ognisko uskutecznić. Jest las na grzyby. No, Kasia właśnie poszła na zwiat zobaczyć, czy po ostatnich deszczach coś się nie pokazało. No, miejsce fajne. Przyjeżdżaliśmy i od razu wow, zostajemy tutaj. Łąka dosyć twarda, także po deszczu raczej nie powinno być problemu z wyjazdem. No i tak to wygląda.